To jest fantastyczny czas dla Stargardu. Ja nie otworzę, mimo prośby pani dyrektor, dzisiaj Art Festiwalu, bo mnóstwo ludzi przy tym Art Festiwalu się napracowało, na czele właśnie ze Stargardzkim Centrum Kultury i to wam tę przyjemność otworzenia Art Festiwalu zostawiam. A wam z całego serca chcę podziękować wszystkim organizatorom ze S C K-iem na czele. Wiem, że to jest mnóstwo pracy. Dziękuję każdemu artyście, każdemu twórcy, który na Art Festiwalu się pojawia, ale naprawdę z całego serca dziękuję wam. Wiem, że to jest ogromny wysiłek, że to jest e, skala tego Art Festiwalu wymaga ogromnego zaangażowania. I państwa proszę, żebyśmy wspólnie podziękowali brawami S C K-owi i wszystkim innym organizatorom.
Dziękujemy, panie prezydencie.
Trwał, brakło miejsca w mieszkaniu, ojciec i teść ugościć chciał. Dzień gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Jeszcze chwila, a zwariuję. Nikt niczego mi nie broni, a ja tylko wiedzieć chcę. Kolanko narzuca żal. Rzeka śpiewa pod mostami. Świtem wyruszymy. Wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom.